Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chodzę w takim śmiesznym terenie. Nic tu się nie dzieje, zwierza nie widać. Chodź tu. Siad. Waruj. Zostań. Ale widzę piękną tykę. Jak na jesień to naprawdę śliczota. Musimy sobie podejść. Zobaczyć, co to jest. Może od góry. Ciężko tu wejść, ale byczek dał radę, to i my damy radę. Piękna tyka. A ten gąszcz się uchowała. Piękny zrzucik. Długi. Nie zasłaniaj. O, proszę, jest drugi do pary. O rany. Mamy parę. Dobrze, dobrze znalazłaś. Tak, tamtego widziałem, tego ty znalazłaś. Super. Spójrzcie. Ale nam się udało dzisiaj. Piękne zrzuty. No, tegoroczne. Słoneczko. Tego myszki nie ruszyły. Piękny dziesiątak, długi. Przyłóżmy do tamtego. Ale zwalił na kupie. W sezonie ciężko znaleźć, a teraz się udało. Nowy teren. Ciężki, zakrzeczony, górski. Jedyny plus, jak przeleżą przez takie lato, ładnie poczarnieją i końcówki się robią troszkę białe. To też widok jest piękny. Ale piękna para. Na jesień to cudo. Hmm. Długie tyki. Ponad metr na pewno mają. Piękne. No jeszcze na jesień nie udało mi się takiej pary podnieść. Jakiś pojedynczy czasami się grubszy trafił, ale żeby w kupie para, to się nie spodziewałem. Nie są za grube, ale na pewno ponad dwa kilo jeden ma przy tej długości. Ale waga nieważna. Ważne są tyki. Piękne. No, to się dzisiaj udało wyjść. Chociaż byłem załamany, bo już rykowisko się kończy. Chciałem jakiegoś byczka nagrać jeszcze. Ani tropu do byków nie ma. Znaczy nic tu się nie działo ciekawego.
Ale na wiosnę się coś działo. Piękność. Taki dość nabite. Nie są grube, a na pewno. Para cztery, cztery i pół kilo to tak na spokojnie. Oczniaki takie długie. Super. Pochodzimy tu chwilę jeszcze. A nuż widelec się coś trafi. Pozdrawiam serdecznie. Na razie. Hej.